Hejka, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób korzystać z portalu podróżniczego booking kropka com. Jest to strona serwisowa, taki serwis służący do zakwaterowania i do możliwości rezerwacji różnych miejsc, miejsc turystycznych. Aplikację pobierzemy sobie ze sklepu Google Play. Wystarczy wpisać tutaj booking kropka com. Ja już tą aplikację sobie pobrałem. Po ściągnięciu aplikacji warto sobie uzupełnić różne informacje dotyczące naszej osoby, czyli wszystkie dane, imię, nazwisko, yy, numer telefonu. Również yy, dobrze jest podać adres mailowy służący do kontaktu, na pewno się przyda i będzie potrzebny. Jeżeli yy, te dane sobie wszystkie uzupełnimy, to już możemy przechodzić do rezerwacji yy, czy, czy też wyszukiwania jakiejś określonej lokalizacji, czy też określonego obiektu. Możemy to zrobić za pomocą tutaj tej opcji szukaj. Tutaj sobie wpisujemy, od kiedy do kiedy chcemy mieć pobyt, zakwaterowanie, dla ilu osób, jak i również miejsce docelowe na samej górze. Ja sobie tutaj wpisałem pod żaglami, ale ty sobie wpisujesz tutaj swoją dowolną miejscowość. Warto również sobie przyłączyć się do programu PAYBACK. Ja tutaj mam już to wszystko zintegrowane, ale jak najbardziej polecam, ponieważ zbieranie punktów umożliwi nam później wykorzystanie to i zakup po zaniżonej jakiejś tam tańszej cenie kolejny pobyt. Ok. Ja już sobie takie miejsce znalazłem, wyszukałem. Ty też sobie możesz coś takiego zrobić. W opcji zapisane znajdują się moje ulubione obiekty. Wystarczy kliknąć sobie w serduszko przy konkretnym obiekcie i później sobie znajdziesz te obiekty w opcji zapisane. Bardzo mi się podoba obiekt w Mielnie, który się nazywa SAVANA i zaraz pokażę, jak taki obiekt sobie zarezerwować i wykupić. Klikamy tutaj w ten obiekt. Tu mamy wszystkie informacje, które mm, dotyczą tego obiektu. Klikam wybierz i spersonalizuj. Następnie klikam zarezerwuj teraz. Tu są niezbędne informacje na temat mojej osoby. Zostały one pozyskane z ustawień, które właśnie, o których mówiłem wcześniej. Ewentualnie wystarczy tylko nanieść jakąś korektę, jeżeli jest to potrzebne, i klikamy następny krok. Tu mamy również podane, jakie obowiązują zasady pobytu na obiekcie, jakieś istotne informacje. Jeżeli wszystko nam pasuje, ewentualnie jeszcze tutaj dodam, że chciałbym mieć zakwaterowanie z balkonem.
To jest moje życzenie specjalne. I klikam ostatni krok. Tutaj muszę podać numer karty. Za otrzymaną rezerwację otrzymam punkty w postaci y, punkty PAYBACK, osiemset dwadzieścia sześć konkretnie, ale musimy przyłączyć sobie te punkty PAYBACK, też tam być zarejestrowanym i uruchomić sobie to i zintegrować z booking kropka com. Jeżeli mamy wszystko jasne i nie mamy żadnych zastrzeżeń, to klikamy zarezerwuj teraz. W tym momencie obiekt wysyła informację i kontaktuje się z naszym bankiem w celu weryfikacji naszej osoby oraz realizacji naszej transakcji. Dodatkowo jeszcze dostałem informację na maila i tak jak widać, Twoja rezerwacja w obiekcie Villa Savana jest potwierdzona. I po dokonaniu rezerwacji tutaj na dole mamy taki kafelek rezerwacji i tak jak widać jest tutaj rezerwacja aktywna, tą, którą sobie wybrałem, tą, którą sobie zażyczyłem i jak na razie rezerwacja cały czas jakby jest aktywna, a realizacja naszej transakcji jest jakby w toku. Ona jeszcze nie jest w pełni zrealizowana, ale jest w toku i w najbliższym czasie z naszego konta zostaną pobrane środki w celu dokonania czy dokończenia tej transakcji. Myślę, że pomogłem. Moje wskazówki i porady tutaj były pomocne. Także dajcie łapkę do góry, komentarz pod filmem i koniecznie suba na YouTube'a i do zobaczenia do następnego wideo. Cześć!